Targi Nieruchomości MIPIM w Cannes, Studio Rzeczpospolitej. Witam Państwa Marcin Piasecki. Jest ze mną gość, pan Rafał Kula, prezes firmy NOHO Investment. Dzień dobry.
Witam, panie Marcinie.
Panie prezesie, to są różne lokalizacje, to jest Kraków, to są Katowice. Teraz zaczęła się, że tak to określę, Warszawa. I inwestujecie, prowadzicie inwestycje dotyczące apartamentów, które określacie jako prawdziwe premium. Co to znaczy prawdziwe premium?
Prawdziwe premium w naszym wydaniu to jest połączenie jakości architektury, wyjątkowych wnętrz, które są ponadczasowe, materiałów, żyje i przede wszystkim klimatu, jaki wytwarzamy, czy takiego holistycznego podejścia do całości projektu, że oprócz, mówię, tych eleganckich kwestii wizualnych, ludzie mogą się tam czuć wyjątkowo. Mają lokale w parterach, które są dopasowane do charakteru tego miejsca, że nie są przypadkowe, że to wszystko działa, otoczone jest zielenią i nie tylko zagospodarowaniem terenu, który powoduje, że człowiek wychodząc z tego miejsca czuje się wyjątkowy. Więc to premium to nie jest tylko lokalizacja, standard, jakość, ale też kilka tych innych czynników, które powiedziałem, które powodują, że człowiek się czuje wyjątkowy w swoim miejscu, gdzie żyje, w swoim otoczeniu. I to otoczenie chcemy kreować, bo do tej pory nikt tego nie robił w takim standardzie w Polsce, jak my to robimy.
No też proponujecie klientom najróżniejsze rozwiązania, które nie są typowe nawet dla tych uchodzących za inwestycje z wyższej półki. Na przykład w Warszawie proponujecie, zauważyłem, studio podcastowe dla swoich klientów, którzy będą mieli je po prostu obok swojego apartamentu.
Tak, bo chcemy, żeby ludzie mieli tyle udogodnień, żeby każdy człowiek jest inny, każdy ma inne upodobania, każdy ma inne pasje, żeby każdy dla siebie mógł znaleźć coś wyjątkowego. W kolejnych etapach będą jeszcze inne, bardziej nowatorskie części wspólne. To oczywiście niektóre się będą powtarzały, to jest normalne, ale każdej chcemy zrobić coś dodatkowego. Nie będę ich teraz chciał wymienić, bo niestety albo istety jesteśmy bardzo często kopiowani przez konkurencję, to w sposób taki bardzo jeden do jeden, co jest dobre, bo się rynek rozwija i rynek się zmienia, ale to ja liczę też na kreatywność od innych, nie tylko żebyśmy byli tymi, co wymyślamy, więc jakby o tych kolejnych nie wspomnę, ale tak, wymyślamy różne te części wspólne, żeby po prostu ludzie mogli z nich korzystać, mogli się z nimi cieszyć i były funkcjonalne, nie były takie kompletnie niepotrzebne, które nie będą użytkowane przez naszych klientów.
To porozmawiajmy o tej inwestycji warszawskiej. To jest stosunkowo świeża sprawa, na jakim jest etapie i jaki będzie proces prowadzenia tej inwestycji.
Budowa NOHO One się rozpoczęła pierwszego etapu, to będą 3 budynki.
Wystartowaliśmy już pod koniec listopada, początek grudnia. Są prace ziemne prowadzone. Zakończenie tej inwestycji planujemy na drugi kwartał 2027. Więc i w międzyczasie chcemy zacząć z kolejnym etapem, żeby te etapy nie następowały jeden po sobie, tylko płynnie przechodziły podczas zaawansowania na poziomie 60-70% pierwszego. Będzie zaczęty kolejny etap, żeby ta inwestycja trwała jak najkrócej.
No i na koniec chcecie stworzyć całkiem porządny kawałek miasta.
Stworzymy najlepszy kawałek miasta, jeżeli chodzi o na pewno rynek polski, bo takie jest nasze założenie. Chcemy stworzyć w naszej wizji miasto w tym standardzie premium, ultra premium, które do tej pory nie było. I tak jak mówię, nie chodzi tylko o architekturę i te nasze części wspólne, które nas charakteryzują, tylko całe otoczenie, cały ten lifestyle i klimat, który wytworzymy. I to będzie klimat nie tylko dla naszych klientów, to jest bardzo ważne, ale dla ludzi z zewnątrz, że każdy człowiek, każdy warszawiak i nie tylko będzie mógł tam przyjść i będzie się tam czuł dobrze i będzie zaskoczony, że w Warszawie coś takiego fajnego powstało. To jest najcięższe wyzwanie, bo architekturę to umiemy robić bardzo dobrze i części wspólne. Tutaj jakby nie mamy konkurencji, a pod kątem lifestyle'u i takich fajności miejsc konkurencja jest. I to w Warszawie jest znacznie większa niż w tej kwestii, o której mówiłem na początku, bo i tego jakby to jest dla nas najważniejsze teraz, wytworzyć ten koncept, żeby ten lifestyle był wyjątkowy.
No właśnie, a czy jest zainteresowanie, jeżeli chodzi o właśnie tak rozbudowaną ofertę, no, która też swoje kosztuje, prawda? To nie są najtańsze rzeczy, natomiast jest tak bardzo rozbudowana i jakie jest zainteresowanie, jeżeli chodzi o klientów?
Klientów naszego NOHO One jest zainteresowanie bardzo duże, bo ludzie takiego produktu nie widzieli. No, takiego produktu, mogę powiedzieć z pełną świadomością, nie ma w Europie. I prawdopodobnie jak patrząc po tych targach, jak tyle co zdążyłem się przejść, a się troszeczkę spóźniłem, ponieważ wybrałem rzecz, którą najbardziej kocham, to jest rodzina i rodzina mi troszeczkę opuściła, bo mam opóźniła, bo mam dwuletnią córeczkę, ale drugą rzecz, drugą moją miłością jest NoHo, więc, ale wygrała ta pierwsza miłość, więc spóźniłem się, ale tyle, co zdążyłem zobaczyć, nie ma projektu, który by jako jeden spełniał te wszystkie kryteria, które oczywiście są wielkie projekty, bardzo rozbudowane, wysokie budynki, spektakularne, oczywiście, ale połączenie takiej jakości, tego lifestyle'u, takiego holistycznego stworzenia czegoś wyjątkowego na każdym jakby etapie tego projektu to nie ma.
No właśnie, chciałem o to zapytać. Spektakularne, tak, to są kraje arabskie między innymi.
Bo co z tego, że budynek ma, słuchajcie, 400 metrów wysokości, jak i ma parę fajnych części wspólnych, jak jakość jest taka bardzo, no, niespecjalna, bym powiedział, no, taka powszechna. I ja też dość dużo podróżuję i oglądam te inwestycje, bo to jakby to jest część mojego hobby, mojej pasji i też pracy. Słuchajcie, do tej pory, czy byłem w Stanach, czy w Dubaju, nie ma takiej jakości, którą my oferujemy naszym klientom, a na pewno nie w takiej cenie.
No właśnie, bo tutaj ja chyba dosyć szczegółowo obejrzałem tegoroczną edycję MIPIM. No i przyznam, że z dosyć dużym trudem może by się na te olbrzymie przecież targi znalazły dwie, może trzy oferty, które są jakoś analogiczne, ale to bardzo mało, jeżeli chodzi o skalę tych targów.
Mało, bo czym my się wyróżniamy jako inwestor? My jesteśmy inwestorem, który ma bardzo duży potencjał, wiemy, co chcemy, ale nie jesteśmy korporacją. I tak jak tutaj rozmawiałem z panem redaktorem przed tym nagraniem, nam nasze założenia biznesowe, mówiąc tak bardzo kolokwialnie, mówię, Excel się musi świecić na zielono, ale ten zielony kolor ma być nawet ma być oliwkowy, elegancki, nie ma być taki bardzo fosforyzująco zielony, więc mam to inne podejście. My chcemy dać bardzo dużo naszym klientom, żeby być dumni z tego, co robimy. Nie robimy to tylko na kwestiach biznesowych. Oczywiście na tym zarabiamy, bo to też trzeba być szczerym, ale mamy do tego inne podejście. Patrzymy na to długofalowo i cieszy nas to, co robimy, więc my wkładamy dużo serca, dużo też środków, żeby stworzyć projekty, miejsca, które są indywidualne, z których tak będziemy dumni, które zostaną na lata i nasi klienci też będą mówić, chcę kupować tylko w NOHO. Nie chcę gdzie indziej, chcę tylko w NOHO, bo ta jakość jest wyjątkowa. No i takie są nasze założenia, taką mamy swoją misję.
A proszę mi powiedzieć, jak ocenia pan polski potencjał tych inwestycji z najwyższej półki? Jaki jest potencjał w Polsce?
Jest znacznie większy niż zakładaliśmy na początku. Jest on duży i jedyny trud, jaki widzimy, żeby dotrzeć do ludzi, żeby im wytłumaczyć, że tak się da, że to, co robimy, jest realne. Mamy przykład Katowic, który oddaliśmy pierwszą naszą inwestycję w zeszłym roku i tam jest standard, którego w Polsce też nie ma pod kątem jakości części wspólnych i budynku. Warszawa jest to inny pułap cenowy, więc ta jakość będzie na pewno nie gorsza, a będziemy robić wszystko, żeby była równie spektakularna na warszawskim rynku, jak tamta inwestycja była na rynku katowickim.
I co dalej? Co po inwestycji warszawskiej?
Tak, ale ludzie muszą o tym się dowiedzieć, muszą to zobaczyć. Ludzie nie wierzą, mówią, a ale co to części wspólne, konkurencja ma też części wspólne. No tak, no można mieć i samochód, i samochód. To tak samo, to słuchajcie, można mieć taką biżuterię inną. To już no, nie można porównywać, to są nieporównywalne rzeczy, to co my robimy, inni, ale to ludzie muszą przyjść zobaczyć i osobiście to dotknąć, zrozumieć, bo wtedy już nie będą mieli żadnych wątpliwości.
I co? I mówią wow?
Mówią wow, mówią.
No dobrze, to wróćmy do tego wątku. Co po Warszawie?
Czasami w ogóle nie mówią, bo są tak pod wrażeniem. Ale generalnie to nas cieszy, ale mówią wow.
No dobrze, co po Warszawie?
Po Warszawie dalej chcemy rozwijać. Kraków na pewno, Wrocław, Warszawę też.
Tak jak mówiłem, cały czas zastanawiamy się nad innymi rynkami poza Polską, ale jak mówię, krok po kroku. No nie chcemy też, żeby to rozwój nasz jest bardzo dynamiczny. Zaczęliśmy rozwijać firmę od 5 lat, więc też musimy do tego podchodzić z pokorą i nie zachłysnąć się dynamiką rozwoju, bo to wtedy nie będzie miało, będzie miało to duży wpływ na jakość, na podejście, więc krok po kroku. Na pewno będziemy chcieli, rozmawiamy z inwestorami, szukamy potencjalnych lokalnych partnerów biznesowych, żeby stworzyć coś wyjątkowego poza Polską, więc to jeszcze nie jest temat, mogę coś powiedzieć konkretnego, ale na pewno nad tym pracujemy.
A wracając jeszcze do Polski, czy przy tego typu inwestycjach nie jest problemem brak odpowiednich działek, brak odpowiednich terenów inwestycyjnych? Jak sobie z tym radzicie?
Tak jak wszyscy, próbujemy być pierwsi i jak najszybciej podjąć decyzję, jak coś się pojawi na rynku i dyskontować ryzyko, bo szybciej się kupi wtedy, kiedy się szybciej podejmie decyzję i to zdyskontuje ryzyko, no bo tak to wygląda. Do tej pory nam się to udawało, mam nadzieję, że dalej się będzie udawać.
Wspomniał Pan o inwestycji warszawskiej, jak rozumiem dotyczy też to pozostałych inwestycji, że chcecie się otworzyć na miasto, chcecie stworzyć część miasta i również przyciągnąć osoby, które nie mieszkają na tych osiedlach. Czym je przyciągniecie?
Jakością lokali usługowych, które będziemy mieli, od gastronomii po usługi towarzyszące, żeby to było miejsce, gdzie ludzie mogą sobie przyjść i zjeść coś, zostać, spędzić czas w tym miejscu. Będą elementy kulturowe też. No, nie chcę dokładnie też powiedzieć, co to będzie, bo jeszcze pracujemy nad tym, ale to będzie na pewno coś, co będzie pozwalało zostać w tym miejscu dłużej. Nie tylko przyjść i zjeść coś, czy pójść do jakiegoś baru, który i spędzić czas wieczorem, tylko podczas dnia będzie można przyjść i z tego miejsca korzystać i będzie to oferta zmienna, także to nie będzie stała ekspozycja, że to będzie tylko to, będzie to się zmieniało, żeby było ciekawsze. Mówię o Warszawie. Ale w każdym naszym projekcie NOHO chcemy, żeby ta komercja żyła, żeby ludzie, żeby to nie był obiekt zamknięty tylko dla naszych klientów. Oczywiście te funkcje, które będą w tych parterach, mają być dopasowane do standardów, które mamy. Nie zrobimy tam lokalu, który jakby nie odpowiadałby klientom, którzy kupują te mieszkania, bo tak nie może być, a nie, ale wszyscy inni wokół będą mogli na pewno z tego korzystać i będą chcieli. Takie mam zamierzenie, żeby to nie było tak, że to no, jest super droga restauracja, nie mają tam po co przychodzić. Nie, tak nie będzie. Będzie wszystko, będzie i taka, i taka. Dlatego o to się w ogóle nie boję, mam na to pomysł. To jest moim konikiem, żeby oprócz tej architektury i tego detalu to działało tak, jak sobie to wyobraziłem i wymarzyłem.
Czyli kiedy będziemy mieli tą nową część miasta, mówimy o Warszawie, gotową, tak żeby osoby z zewnątrz też mogły przyjść, no i zostać tam na dłużej.
Chcielibyśmy, żeby to był początek nowej dekady, czyli zakładam, że od zaczęcia około 6 lat powinniśmy to zrobić.
No, czyli jeszcze kilka lat, ale pewnie warto poczekać.
Ten czas tak szybko leci, słuchajcie, że ja jestem przerażony. Im człowiek jest starszy, tym szybciej leci. I niestety to jest coś, co mnie najbardziej martwi, no ale takie są koleje losu, no tego nie zmienimy.
To prawda. Tak jest. No ale warto poczekać tych 6 lat.
Myślę, że na pewno.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Moim gościem był pan Rafał Kula, prezes NOHO Investment. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Miłego dnia.